Witajcie, witajcie, drogie barany. Zapraszam Was na przekaz na miesiąc grudzień. Oczywiście pierwsze to, co z Wami rezonuje. Nie dopasowujcie do siebie na siłę. Zwróćcie uwagę na swój księżyc, ascendent i w ogóle jakie ułożenie planet macie w horoskopie urodzeniowym. A już mi się talia rozsypała. Czy dobrze? Jeszcze sprawdzę. Nie, nie dobrze. Odwrotnie. Aha. Ja zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, do komentarzy, jeśli z Wami rezonuje. Będzie mi miło właśnie za Wasz znak, to, że jesteście, że oglądacie, obserwujecie mój kanał i dziękuję Wam również za Waszą obecność. A więc zobaczmy, jaki tytuł będzie tego miesiąca. Sakrum. Poprzez ofiarę, nawet najbardziej przyziemny problem może stać się sakramentem, czyli nie ma tego złego, co na dobre nie wychodzi. No, czyli coś się musi zadziać, byście musieli czego doświadczyć, tak? Żeby sobie powiedzieć, to jednak nie dla mnie było. Coś musiało się zadziać takiego, że nie bez powodu, tak? Są skutki i przyczyny pewnych zdarzeń w naszym życiu, które musimy wziąć za lekcję. Zobaczmy, jaki temat będzie tego tygodnia. O, karta mocy. Karta siły, karta mocy, piękna, piękna karta. Pozytywne wpływy. A dlaczego talię mam odwróconą? Karty mi się odwróciły. Pozostawiacie to, co wam nie służy, tak? Być może wyjeżdżacie. Władczyni. W negatywach barany. Na czym się skoncentrować? Giermek kielichów. Oho, będzie gorąco. Co odpuścić? Dziesiątka buław. No, coś was totalnie przygniecie. Tak. Chęć pożądania. Chęć pożądania, chęć władania. Giermek buław. No, drogie baranki. To jest taka energia. Jeszcze mag wy sami kreujecie, tak to co macie w karcie maga. Możecie po prostu stworzyć to, co wy chcecie, tak? Tylko że uważajcie na swoje działania, tak? A tym bardziej pochopne. Wy już coś macie, macie jakąś stabilizację, widzę, żeby spełniać swoje marzenia. Tylko to jest wasza energia, energia barana, tak? Energia barana Ognista energia, takiej zapalczywości, takiej energii, powiem Wam, gorącej, charyzmatycznej, która działa po prostu też i no tak trochę nieprzemyślanie. Tutaj macie kartę mocy, zrównoważyć musicie swoją energię, żeby to jest chęć pożądania, chęć władzy, chęć zdobycia, tak, żeby mieć. Zobaczmy dlaczego. To jest temat miesiąca grudnia, tak? Być może coś pragniecie, a tutaj jest pokazane, żeby zrównoważyć tą energię. Spokojnie, tak? Żeby nie działać w taki władczy sposób, w taki gorący, ognisty, tak? To też energia żądzy. Dlaczego? Dlaczego jest energia mocy? Cesarzowa. Cesarzowa to jest matka, partnerka, tak? Być może to też i osoba kontrolująca Was, bo cesarzowa to, o właśnie, siódemka mieczy, jakieś kłamstwa, być może Wasza partnerka lub to jest Wasza energia, drogie barany. No, tutaj jakieś kłamstwa mogą być pod względem uczuć, pod względem, lub Wy się okłamujecie co do tej osoby, drogie barany. No, bo tutaj w negatywach jest cesarzowa. Barany, uważać. To jest osoba, która by chciała od Was wszystko być może, ale to jest też i energia takiej kobiety, która dba o dom, o dzieci i o rodzinę, tak? I to jest, ona dba o to wszystko. A to jest Wasza energia mocy, energia siły. Żebyście chcieli po prostu wszystkim rządzić i też wszystko mieć pod kontrolą. I tu jest szóstka mieczy. Czas to pozostawić w pozytywach. Czas po prostu odpuścić coś, co Wam nie służy. Być może wyjazd, tak? Przemieszczanie się. Być może do pracy. Uważajcie na drogach, może być ślisko, tak żeby też nie ulec jakiemuś wypadkowi w pracy lub w trakcie właśnie. Ale to jest w pozytywach pozostawienia, tak? Pozostawienie tej energii. Dlaczego jest szóstka mieczy? Ósemka buław. To jest komunikacja, to jest działanie, tak? W pozytywach. Wy będziecie działać, to jest karta diabła, karta manipulacji, tak? Bo tutaj jest jakieś wychodzenie z uczuciami, tylko że coś jest przed wami ukryte. Wy się z czegoś uleczacie, drogie barany, tak? By osiągnąć tą równowagę, by osiągnąć coś, co wam przyniesie korzyści. Kierujcie się przede wszystkim intelektem. Tutaj będą komunikacje i działanie na odległość z kimś, bo to jest wypłynięcie, to jest opuszczenie, tak? Z osobą, która właśnie nie mieszka w tym samym miejscu, nie przebywa w tym miejscu, co i wy. I tutaj w negatywie macie cesarzową po raz kolejny.
To jest chęć pragnienia żądzy, tak? Panowania nad czymś. Dlaczego ona jest w negatywie, ta cesarzowa u Was? Energia wieży, bo coś się skończyło. Tak, a tutaj dalej jakieś uczucia, jakby jeszcze jakieś istniały, jakby się jakieś pałały. I wy sami walczycie sami ze sobą. Baranku, który mnie tam słyszysz, tutaj coś odeszło do przeszłości, ale tutaj pomiędzy wami jest cały czas komunikacja, tak? No. I wy do tej osoby jeszcze takie jakby jakieś uczucia macie. No, to jest energia uleczenia, pozostawienia, ale tutaj jeszcze coś się tli. Tylko że to już runęło i w negatywach nie ma już do czego wracać. I to jest walka, konflikt. To jest osoba z przeszłości. To jest wasza była partnerka, tak? I to są tajemnice, taka niepewność, lęk, obawy. No, jednak musicie sobie przemyśleć swoje działania, tak? Co z tym wszystkim robić, bo to są kłamstwa, oszustwa, albo wy sami siebie okłamujecie. No i tu, na czym się skupić? Oj, baranki. Energia wody, giermek kielichów, to jest taka niedojrzała energia. To jest taka, wy tutaj może się skupiacie na dzieciach, tak? Może macie młodego syna, albo z taką energią macie do czynienia. Na tym się będziecie koncentrować. To też energia ryb, tak? Giermek kielichów, on musi wszystkiego doświadczyć, wszystkiego spróbować, tak? Ciekawy świata, ciekawy życia, ciekawy również i uczuć, tak? Doświadczeń w tym kierunku. Dlaczego? Królowa mieczy. No właśnie. Z taką osobą możecie się spotkać, tak? Która będzie zamknięta na uczucia. Nic w waszym kierunku. Być może właśnie ta cesarzowa, tak? A wy tutaj jako król buław, no, będziecie uparcie dążyć do jakichś celów, ale tutaj jednak będzie zawód miłosny. Zawód, żal, tak? Będziecie cały czas kierować się żalem. I dlatego mówię po raz kolejny, to jest karta mocy. Zrównoważyć swoje energie. I ten żal, i smutek, i tą wieżę, i to pożegnać, tak? Zrównoważyć i pozwolić temu odejść, tak? To jest energia świętowania, też zabawy, uwaga z alkoholem, tak? Cieszcie się tym, co macie. Nie przesadzać z alkoholem, od razu mówię, bo tutaj też jest to pokazane. Wy jesteście tacy rozmarzeni, no, o miłości, no, wy chcecie wyjść do kogoś z uczuciami, no, tylko tutaj pokazuje się jakaś królowa buław, kobieta z podznaku lwa, może jakaś czarownica zawładnie waszymi uczuciami, albo w waszych myślach też może się pojawić, tak? Tylko że wy tutaj się skupiacie na pracy, to jest taka energia też i skąpca, tak? Żeby mieć jak najwięcej, oszczędzacie, tak? By coś zbudować sobie na przyszłość. Co musi odejść? Tutaj mamy właśnie dziewiątkę pentakli. To jest inwestowanie samego w siebie, tak? To jest cieszenie się z tego, co już macie.
Ale wy nie chcecie tego zmienić, a może by trzeba było. To jest energia Panny. Może trzeba by było coś z tym zmienić, tak? Albo jest jak jest, tak? I dobrze mi z tym. A no właśnie. Rycerz mieczy. Nie podejmujcie takich nieprzemyślanych działań, tak? To jest też energia równowaga w braniu i wydawaniu pod względem dzieci, pod względem wydatków. Nie podejmujcie takich, bo wy już osiągnęliście, macie stabilizację, to jest jasno postawienie granic. Po raz kolejny, żeby spełniać czyjeś marzenia, tak? Możecie z osobą spod znaku wodnika, możecie mieć do czynienia, tutaj bardzo się wodnik się rysuje, osoba spod znaku wodnika. I tu też liczyć się ze słowami, tak? Bo ktoś może od Was czegoś żądać pod względem pieniędzy. Także też uwaga, w jaki sposób się do kogo zwracacie. No i tu dziesiątka, bo być może zbyt wiele na siebie wzięliście z przeszłości, tak? I to Wam jeszcze ciąży. Coś, co właśnie umarło, być może ten Wasz związek i jeszcze po prostu, no, bo to jednak dzieci się pokazują. Jednak dzieci, a to jest król mieczy, kierować się intelektem, tak? To wtedy Wam się uda, tak? To jest król buław. I takie uparcie, dążenie do celów, tak? By coś osiągnąć. To być może związane właśnie z Waszymi dziećmi i podejmowane z tym decyzje, tak? Bo być może właśnie, żeby te dzieciaki miały szczęście, żeby miały stabilizację, wiedziały, że ma obydwoje rodziców, ale też nie bierzcie zbyt wiele na siebie, tak? Bo to może się na Was odegrać. I tutaj macie dziesiątkę mieczy. No widzicie, o tą cesarzową. Tutaj zbyt wiele na Was po prostu obsiada tego wszystkiego, tego ciężaru. Dlaczego? Dlaczego jest ta dziesiątka mieczy? Dziewiątka, bo Wy sobie tworzycie jakieś schematy w głowie, tak, które się nie zadzieją i Wy jesteście w energii takiego wisielca, zawieszenia, tak? Spójrzcie inaczej na tą perspektywę. Spójrzcie po prostu inaczej na tą całą sytuację. Nie bójcie się kierować się przede wszystkim intelektem, roztropnością, tak? Tutaj może być coś przed Wami ukryte, o czymś możecie nie wiedzieć, tak? Bo tutaj się z kimś komunikujecie na odległość i być może nie wszystko Wam jest mówione. Dlaczego? No, to jest jasno postawienie komuś granic, tak? Bo być może tutaj Wy też czegoś nie wiecie, albo się boicie zrobić krok naprzód, tak? By postawić komuś te granice lub coś wykonać, jakieś działania w tym kierunku. No to jest zawalczenie, zawalczenie po prostu o siebie, o to, co Wy chcecie po tym zawodzie, które Was spotkało, tak by osiągnąć własne szczęście, tak? Tutaj macie kartę wodnika, spełnienia marzeń, zrzucenie tego ciężaru, który Wam nie służy. W karcie sprawiedliwości, w karcie sądu ostatecznego.
Jest porzucenie tej energii. I tutaj macie dwójkę kielichów. Wybór drogi pod względem uczuć. Tutaj oczywiście rak się rysuje. Dlaczego jest ta dwójka kielichów? A siódemka kielichów. Wy tak marzycie, bujacie w obłokach, tak? Wy być może z kimś piszecie, z jakąś kobietą. To jest na przestrzeni świata, tak? Na odległość. To jest komunikacja na odległość, by stworzyć coś nowego. Tylko że tutaj wy, coś jest przed wami ukryte. Wy tak tkwicie w jakiejś iluzji, w marzeniach cały czas, ale wy po prostu dążycie do tego, by osiągnąć swoją stabilizację. Musicie jasno postawić granice. Wy sami kreujecie, tak? Widzicie? Wy sami kreujecie swoje życie. Tylko wyjść z tej energii zawieszenia i postoju, tak? I z tej izolacji, którą sobie sami tworzycie w głowach, bo to jest tak pokazane. Wy sami się blokujecie na nowe możliwości, a wy macie wszystko, żeby zacząć coś nowego, nowe życie, nowe perspektywy, nowy związek, tak? Tylko widzicie, zrównoważyć tę energię. Tu jest karta mocy, tu jest karta mocy, tak? Zrównoważyć tą energię, tą siłę i pójść po prostu do przodu, czego Wam serdecznie życzę, a czeka Was nowa przyszłość. Pozdrawiam Was, drogie baranki, i zapraszam do kolejnych czytań. Pa!